Uznajemy was za zdolnego do służby wojskowej w jednostkach marynarki wojennej. Formacja trałowce.
W kamasze biorą mnie, Danusia.
Trzy lata mam czekać? To nie ma sensu.
Ty, Adaś. A wy coś tamtego?
Ona wierząca.
Dwa tysiące, żeby brata do wojska odprowadzić? No co on, do Legii Cudzoziemskiej idzie?
To ty nie będziesz miał życia z chłopakami w tej marynarce. Rewolucja seksualna trwa. Flower power, kurwa, hipisi. Żyć nie umiera. Codziennie świeży towar. No to może panie poczęstują się.
Nie, nie pijemy. Umawiamy się.
Mm, umówić się zawsze można. Wino postawili.
Muszę jeszcze panienkę załatwić, zanim brat do wojska pójdzie. Jeszcze tego towaru nie zaznał.
<laughs> Ludzka sprawa, no ja to rozumiem.
Może pan polecić jakiś lokal tam?
Albatros.
Give me a ticket for an aeroplane. Ain't got time to take a fast train. Lonely days are gone, I'm a going home. My baby just wrote me a letter.
A teraz gwiazda wieczoru, przed państwem taniec erotyczny, tajemnicza i pełna wdzięku Roxana!
She had rainbows in her eyes. I began to talk to her. Her hair smelled
A pani tak codziennie?
Dzisiaj mam ostatni występ. Przyjdziesz dziś wieczorem?
Me for hours. When she turned and walked the other way.
Musisz stąd uciekać.
When she wrote me a letter, said she couldn't live without me no more. Listen, mister, can't you see I got to get back to my baby once more? Anyway, yeah.
U nas spokój, ale powiedzcie N R D-owskiej Luftwaffe, żeby nie latali tak blisko. Pasażerowie srają w gacie. Bo myślą, że Niemcy znowu napadli na Polskę.
I'm going home, my baby just wrote me a letter.